Znajdujemy się w tak zwanej dzielnicy zachodniej. Tutaj jesteśmy na takim skrzyżowaniu u styku ulic Sienkiewicza, Cicha, Zielona, ulica Niecała. Od wiosny już realizujemy tutaj naprawdę dużą inwestycję kanalizacyjną. Pozyskaliśmy na tą inwestycję również bardzo dużą dotację z programu rządowego Fundusz Polski Ład w wysokości trzy miliony siedemset tysięcy złotych. Tutaj wkład własny gminy dołożyliśmy na poziomie około pięciuset tysięcy i realizujemy zadanie za około cztery miliony dwieście tysięcy złotych. Jest to około dwa kilometry kolektora sanitarnego. Tutaj ukształtowanie jest tego typu, że potrzebna jest również przepompownia, bo część sieci jest grawitacyjna, a część będzie właśnie wymuszona. Jest to taki, można powiedzieć, przedostatni obszar miasta jeszcze nieskanalizowany. I tutaj do tej kanalizacji będzie podłączonych około pięćdziesięciu budynków posesji, czy właśnie takich obszarów zabudowanych. Również przyłącza czy sięgacze będą skierowane w stronę pewnych obszarów, które w przyszłości będą zabudowane, głównie zabudową jednorodzinną. Mamy tutaj też tereny gminne, które w przyszłości chcemy przeznaczyć pod zabudowę jednorodzinną. Osób mieszkających w tym rejonie jest około trzystu, a więc to będzie dosyć duża zmiana w kierunku już prawie całkowitego skanalizowania Piławy Górnej. Prace trwają od wiosny, już są właściwie na ukończeniu. Jeszcze pozostały pewne prace wykończeniowe. Już w tej chwili wykonawca na pewnych ulicach kończy to zadanie, odtwarza nawierzchnię asfaltową i tutaj pomyślnie zmierzamy do finału. Powiem jeszcze o takiej rzeczy, że w sensie technicznym były to roboty bardzo trudne. Tutaj występuje właściwie na całym obszarze, na każdej z ulic bardzo twarda skała, z którą firma budowlana no właściwie nie mogła sobie w pewnych okresach poradzić. Tutaj musieli używać bardzo wyrafinowanego, ciężkiego sprzętu, nawet pewnych takich górniczych metod, żeby tą skałę rozkruszyć. Z tego powodu o kilka miesięcy prace nam się przedłużyły, ale jednak wszystko zmierza do szczęśliwego finału.